Jestem liderką zespołu Event Experience, więc wszystko, co dotyczy wydarzenia poza sceną, wszystko, co dotyczy od momentu wejścia naszego widza, naszego gościa do TEDx, jest część odpowiedzialności mojej i mego wspaniałego, najcudowniejszego na świecie zespołu.
Pracuję przy rejestracji i pomagałam przy stronie www, ponieważ bardzo lubię te emocje, które są podczas dnia wydarzenia i można tu poznać ciekawych, interesujących i naprawdę wspaniałych ludzi. Ta najtrudniejsza część już za mną, ponieważ mam nadzieję, że już przynajmniej spora część uczestników ma swoje badge i identyfikatory i jest na tym evencie.
Cześć, słuchajcie, zaraz zaczynamy najgorętsze wydarzenie w tym roku w Warszawie i w całej Polsce, TEDxWarsaw 2025. Atmosfera jest niesamowita, ludzi jest bardzo dużo. Mamy wspaniały zespół, świetnych fotoreporterów. Zapraszamy do oglądania transmisji.
Koordynowałam pracę między mentorami a naszymi podopiecznymi, czyli mówczyniami i mówcami. Po pierwsze słuchamy, słuchamy i jeszcze raz słuchamy, a później zastanawiamy się wspólnie, czy słowa, które wypowiada, oddają całą głębię tej idei.
Najtrudniejsze wyklarować tą ideę na samym początku, a dalej po prostu wszystko już idzie sobie. Tam już mamy na to metodę, jak wszystko może być poukładane i prezentowane, ale główne to znaleźć tą ideę.
Fantastycznie jest móc być częścią grupy ludzi, którzy się nawzajem nie prześcigają, tylko chcą, żeby nasi mówcy, nasi wykonawcy, osoby, z którymi prowadzone są tutaj wywiady, zabrzmiały najlepiej. No mnie to wzrusza, prawdę mówiąc, jak myślę o tym, że ludzie to robią pro bono i naprawdę angażują się w wielomiesięczny proces pracy.
Przed wydarzeniem wspierałam zespół partnerów, bo tam trzeba połączyć różne kropki. Dzisiaj łączę różne kropki przy scenie. Jestem lewą albo prawą ręką pani reżyser i przekazuję różne wieści z reżyserki do prowadzących.
It's a special experience when you're so closely involved to the TEDx, the preparation, mentoring the speakers, preparing to be an MC, and then seeing it all come to fruition. It's such a fulfillment, and I'm so happy I was able to spend my day here with people who are so intelligent, so gifted, so hardworking, such positive energy all around.
Ja to po prostu kocham. Jestem zwierzakiem medialnym i scenicznym, ale tak, dobrze się bawię. Są na to patenty. Sam jako trener wystąpień publicznych uczę, jak kontrolować tremę. Nie mówię, żeby jej się pozbyć, bo ona zawsze będzie. Ja występuję 32 lata i nadal delikatnie się stresuję, ale nikt tego nie widzi i ta trema znika po 5 sekundach.
Kolejny TEDx, kolejna rola głównej organizatorki, a ty jak zwykle opanowana, spokojna. Zdradź ten sekret, jak radzić sobie w tak dużych projektach, gdzie masz ponad 30 osób w zespole?
Ja myślę, że to jest kwestia zarządzania informacjami i współpracy z fantastycznymi osobami w zespole. Nawet jadąc dzisiaj tutaj na to spotkanie, na ten event, pomyślałam sobie, to są osoby, którym nie trzeba powtarzać. Albo słyszę, dobra, zrobi się, albo znajdę sposób, jak to rozwiązać, albo nie myśl już o tym, jest załatwione.
Bardzo często to jest tak, że nagrania oglądam po prostu już po wszystkim. A tutaj trzymamy pieczę nad tym, żeby wszystko dobrze działało, było sprawnie, żeby lunch był na czas.
Przede wszystkim uważam, że ludzie są kluczowym elementem, ponieważ to od nich idzie ta energia, od nich idzie wiedza i to oni inspirują.
Cały zespół, który tutaj jest, jeżeli chodzi o TEDxWarsaw, on jest mega wspierający. Na każdym kroku potwierdza to, że wszyscy jesteśmy w tym razem i to naprawdę fajnie oddziałuje na pewność siebie, na to, że damy radę.